Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz siebie kochać. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz o siebie dbać. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz się nawracać. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz żyć w prawdzie. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz mówić, co myślisz. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz stawiać granice. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz siebie wspierać. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz żyć swoim życiem, a nie ich. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz być wolny. Ludzie się wściekną, kiedy zdecydujesz się pójść swoją drogą. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz być asertywny. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz bronić swojego. Ludzie się wściekną, kiedy wreszcie odejdziesz z ich życia. Ludzie się wściekną, kiedy przestaniesz ich zadowalać i spełniać ich oczekiwania i robić to, co oni chcą. Ludzie się wściekną, kiedy nie dasz się pod, podporządkować. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz wszystko naprawiać i odbudowywać. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz mówić im prawdę. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz milczeć. Ludzie się wściekną, kiedy przestaniesz zwracać na nich swoją uwagę. Ludzie się wściekną, kiedy zaczniesz zajmować się sobą, swoimi problemami. Kiedy osiągniesz sukces, kiedy zacznie ci wychodzić w życiu, kiedy zaczniesz wychodzić z dołka, ludzie się wściekną. Ci ludzie, o których mówię, to twoja rodzina, e, otoczenie, środowisko w pracy, może wspólnota, mąż, żona, dzieci. Wściekną się, kiedy pójdziesz za Chrystusem i wyjdzie, że nigdy im na tobie nie zależało, tylko chcieli. Chcieli mieć ciebie jako swoje narzędzie. Robili wszystko, żebyś tego sukcesu nie osiągnął. To był ich cel. Mentalnie ciebie blokowano. Nie byłeś sobą. Mogłeś być sobą, bo byłeś karany za bycie sobą. Dlatego wątpisz w siebie. Dlatego masz problemy z podejmowaniem decyzji. Dlatego się boisz. To się wzięło do, z domu. To są wzorce z domu. Maski opadają i widzisz, kim oni tak naprawdę byli i czy naprawdę ciebie kochali, czy tylko im chodziło o ciebie, o siebie, o to by mogli zawsze zwalić na ciebie winę. Miałeś być zawsze beznadziejny, miałeś być zawsze zły, miałeś niczego nie osiągnąć. Taki, tak było to zaprogramowane. Zastanawiałeś się, dlaczego ci nie wychodzi w życiu, bo oni tak ciebie traktowali.
Tak ciebie traktowali, że miało ci nie wyjść. Miało ci nie wyjść. Miałeś nie osiągnąć sukcesu swojego życiowego. Miałeś nigdy nie być szczęśliwy, spełniony życiowo. Oni tego nie chcieli. Nigdy. Oni tylko chcieli zwalić na ciebie winę. Mieć takiego kogoś, na kogo zwalą zawsze winę. Rozumiesz? To nie jesteś ty. To jest ich wizja na ciebie. To jest ich program. Dlaczego? Dlaczego są wściekli? Bo już się za tobą nie schowają. Bo nagle wyjdzie, że sobie nie radzą w prozaicznych, życiowych, codziennych sprawach. Bo wyjdzie, że są uzależnieni. Bo wyjdzie, wyjdzie ten cały syf. Wyjdzie ta patologia. Ty byłeś ich przykrywką. Nigdy nie brali konsekwencji za swoje czyny, za swoje działanie. Nigdy. Wygodniej było zwalić winę na ciebie. Byli niedojrzali emocjonalnie, dlatego grają, dlatego ciebie tak traktują, dlatego kiedy ty potrzebowałeś pomocy, wsparcia emocjonalnego, psychicznego, jakiegokolwiek w swoich sprawach, to ich nie było. To ciebie atakowano. Zamiast ciebie bronić, to atakowali, atakowali ciebie zamiast twojego oprawcę. Oprawca w twoim życiu zawsze dostawał ochronę. Nie ty, nie ty skrzywdzony. Podłe? Bardzo podłe. Najpierw czynili ci zło, a potem, kiedy pokazywałeś, że sobie nie pozwalasz, to ciebie atakowano za to. Atakowano za to, że oni cię krzywdzili, a ty się sprzeciwiałeś temu. Odwracanie kota ogonem. Posługiwali się wszystkimi, żeby cię, ci podciąć skrzydła, żebyś w siebie nie wierzył, żebyś w siebie wątpił, żebyś nie potrafił podejmować decyzji, żebyś nie poszedł swoją drogą. Robili wszystko, żeby ci się nie udało. Byli zadowoleni tylko wtedy, jeśli zachowywałeś się po ich myśli. Byłeś dla nich narzędziem. Narzędziem do osiągania celów. Narzędziem do przedłużania systemu. Do przedłużania patologicznych wzorców. I to nie jesteś ty. To nigdy nie byłeś ty.
To jest ich wizja na ciebie. Ciebie w twoim życiu nie było. Nigdy. Oni nigdy nie pozwolili na to, żebyś ty był w swoim życiu. Wydawało ci się, że chcą twojego szczęścia, że chcą, żebyś sobie ułożył życie. Ale kiedy ty zacząłeś siebie kochać, kiedy ty zacząłeś siebie wspierać, kiedy zacząłeś sobie to życie układać, zacząłeś mieć satysfakcję z życia, być szczęśliwy, niezależny, samodzielny, okazało się, że są twoimi wrogami, że im się to nie podoba. Co robisz? Kim jesteś? Nigdy nie chcieli twojego szczęścia osobistego. Nigdy nie byli bezinteresowni. Nawet jeśli ci pomagali, to w domyśle zawsze liczyli na to, że ty zrobisz, co oni chcą. To nie było, to nie była pomoc dla ciebie. To była ich inwestycja. Inwestowali w ciebie, żeby potem przyjść i powiedzieć ci, co masz robić. Nie było w tym wolności. Strasznie przykre. Powoływali się na innych ludzi, żeby, żebyś się nie czuł pewnie. A co powie babcia, a co dziadek, a co ciocia, a co wujek, co powie szkoła, co powie policjant. Posługiwali się tym, żeby cię móc znowu kontrolować, żebyś się podporządkował. Posługiwali się innymi osobami, bez wiedzy tych osób. Podłość? I to zobaczył Jezus. Zobaczył prawdziwe twarze ludzi. Nawet jeśli im powiesz prawdę. Oni to wszystko przekręcą, oni się wyprą wszystkiego. Żeby tylko nie wyszło, że są winni. Nigdy nie przepraszają. Nie stanęli w twojej obronie, kiedy potrzebowałeś pomocy. Mimo że ty zawsze dla nich byłeś. Zawsze dla nich byłeś. Cokolwiek byś nie zrobił, zawsze odwrócą tak, żebyś był zły. Żebyś był zły. Że czynisz zło. Nawet jeśli czynisz dobro. Cokolwiek, cokolwiek nie zrobisz dobrego, zawsze odwrócą tak, byś był winny. Bo taki był program. Taki był program, ale dziś jesteś wolny od tego i możesz świadomie to zmienić. W jaki sposób to się robi? Odchodzi się od tych ludzi i żyjesz swoim życiem, budujesz siebie. Pomimo tego, co gadają, pomimo tego, że atakują. Realizujesz swoje, swoje pasje, marzenia, pragnienia, swoją drogę. Koniec z zadawalaniem. Oni muszą sami o siebie zadbać. Sami muszą stać się odpowiedzialni za swoje czyny, za swoje życie. Po prostu musisz ich zostawić. I wtedy mają dwa wyjścia. Albo się nawrócą, zaczną lepiej ciebie traktować, albo zostaną tacy, jacy są. Tylko wiesz, najpierw trzeba przyznać się do błędu. Trzeba stwierdzić, że osoba musi stwierdzić, że popełniła ten błąd, przyznać się do tego błędu, przeprosić, zadośćuczynić. Najpierw musi być ten, to nawrócenie, ale teraz musisz pamiętać, że budujesz na innych warunkach te relacje, już z wyznaczonymi granicami.